Punkt geograficzny pięćdziesiąt jeden zero zero zero, a tutaj szesnaście zero zero zero. Park Krajobrazowy Chełmy. Tak tu piszę. dwudziestego dziewiątego września dwa tysiące dwudziesty czwarty rok. Także dawno już tu nie byłem. Dzisiaj przy niedzieli taka mała wycieczka rowerem. No, tędy gdzieś można w kierunku Wojcieszowa, tam e, aż zapomniałem, jak te wioski się tam nazywają, ale kierunek Jelenia Góra Wojcieszów, a tu kierunek Muchów. Tutaj jeszcze tablice informacyjne. Ruch obrotowy Ziemi. Edukacyjnie. <clears throat> Tablice edukacyjne. To druga tablica. A może coś będzie widać. No dobra, tak pokażę szybko. A tutaj jeszcze też piszę o tym punkcie coś. Tak wygląda z oddali. A tu po... punkt dydaktyczny gnom przecięcia współrzędnych geograficznych pięćdziesiąt jeden szesnaście. No, tak przyjadę. Może ktoś będzie chciał poczytać, to No dobra. Może uda się odczytać. Także takie miejsce, że można sobie tu siąść, zabrać sobie termos z kawą czy z herbatą i sobie wypić, odpocząć. No najlepiej dojechać rowerem, bo samochodem nie bardzo, to droga leśna, także no chyba że ma się jakieś pozwolenie. Albo na pieszko. No, także tak z oddali może jeszcze pokażę tutaj, żeby złapać całe ujęcie. No i to mniej więcej by było tyle. Także porozmawiam z kuzynem, może któregoś dnia tu się wybierzemy. On ma radiostację. Jest też już radioamatorem, krótkofalowcem, także może uruchomimy tą stację, jak będziemy nadawać z tego miejsca w przyszłości. Niedaleki może. O, kwestia ugadania i ktoś może by chciał mieć stąd łączność też. No dobra, to mniej więcej tyle. Także tak by to wyglądało. Jeszcze raz objadę naokoło i pozdrawiam z punktu pięćdziesiąt jeden szesnaście, gdzie przecinają się e, współrzędne geograficzne.